Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski, mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia i wysłuchania astrologicznego komentarza tygodnia, czyli z naszego spotkania sobotniego, gdzie mam przyjemność komentować różne zdarzenia, sytuacje, procesy, zjawiska z astrologią w tle, ale które mają wpływ na procesy społeczne, polityczne, ekonomiczne i tak dalej, które po prostu mogą nas interesować. Ja tak nagrywam zmarznięty jak cholera, bo zimno jak diabli. W ogrodnicy i zimna Zośka dała nam popalić w tym roku jak jasna cholera. Także w Polsce jest okropnie i nieprzyjemnie, no ale to nie jest aż takie zaskakujące, wbrew pozorom takie rzeczy się niestety zdarzają w naszym klimacie. No ale co takiego ciekawego tutaj do omówienia jest? Oczywiście tematów krajowych nie będę omawiał, bo cisza wyborcza, ale inne kwestie są też szalenie interesujące. Po tej bardzo dużej dramaturgii kwietniowej, trochę częściowo też majowej, czyli tym okresie tego półkrzyża, który też był krzyżem przez chwilę, który tutaj wielokrotnie komentowałem, który się ciągle pojawiał w różnych horoskopach, w różnych zdarzeniach, możemy mówić o pewnym uspokojeniu sytuacji, przejściowym, ale jednak trochę uspokojeniu i to uspokojenie sytuacji odrobinę widać również widać w tych różnych sytuacjach, które się dzieją. No, na przykład wybór papieża. Wybór papieża Leon XIV. Coraz więcej wiemy o nim, coraz więcej informacji się pojawia. Panna zodiakalna, słońce w pannie. Nie znamy jego godziny urodzenia, jakieś tam chodzą hipotetyczne horoskopy z tą jego godziną urodzenia, ale ja w to nie wierzę. Jak nie ma tej solidnej, takiej bardzo konkretnej informacji dotyczącej jeszcze te główne serwisy astrologiczne, główne bazy danych nie pokazują, nic nie mówią, no to nie ma o czym mówić. No to też taka ciekawostka przy okazji z astrologii elekcyjnej, astrologii no, różnych zdarzeń. Dlatego, że na jaki moment należy robić horoskop powołania papieża, ogłoszenia papieża. I tutaj były dwie szkoły. Nie? Pierwsza mówiła, że biały dym. On się pojawił zaraz po 18. No a ja postawiłem na Habemus Papam, czyli mamy papieża. No i gdzie wychodzi, pojawia się jego imię, prawda, kim on jest, oraz jego przemówienie. No ja postawiłem na tą drugą kategorię, czyli ten moment, ale ja się nie upieram, nigdy nie twierdzę, bo w astrologii nigdy taki dogmatyzm nigdy nikomu dobrze nic nie czyni. To jest mój wybór, to jest moja taka koncepcja, idea, że Jednak moment ogłoszenia papieża jest tym momentem, kiedy możemy mówić o horoskopie powołania, no bo poznaliśmy go. No to, że biały dym poleciał, no to dobra, no wcześniej jakieś kartki zbierano, obliczono, dobra, obliczono ile? Z 15 minut wcześniej, z 20 minut wcześniej ta decyzja zapadła. Dobra, już wiemy, no to idziemy podpalać te kartki, tu czas płynie. No to są takie, wiecie, no różne procesy, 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 jeden z wielu. Natomiast ten najbardziej istotny, no to wydawało mi się, że ten po 19 właśnie, kiedy Habemus Papam, mamy papieża, no to są takie dylematy, które też często się pojawiają w astrologii, w horoskopach politycznych. Gdzie jest ten moment, kiedy jest ten moment, kiedy jest ta sytuacja symboliczna. No odwieczny problem w astrologii może się pojawić. Ale wracając do papieża, do jego ciekawych takich historii. Okazuje się, że facet, no panna. Panny no mają tą, no uchodzą w astrologii. Może nie są to błyskotliwe osobowości, jakieś barwne, dynamiczne, ekspresyjne, ale inteligentne. Nikt pannom zodiakalnym inteligencji nie odmawia. To są ludzie, którzy no, mają ten poziom umysłowy, wiedzy, pewnych zasobów intelektualnych wysoki. No i się okazało, ciekawostka. Papież ma dyplom z matematyki. Jest matematykiem, skończył tutaj studia. Zna 5 języków. <laughs> No, okazuje się, że no, intelektualnie naprawdę jest to gość. Zastanawiałem, to oczywiście tutaj już jak już minął tydzień od jego powołania ponad, pojawiły się różne takie właśnie dyskusje. Kim on jest, czy bardziej konserwatywny, czy bardziej postępowy. Chyba możemy śmiało powiedzieć, że będzie reprezentował linię Franciszka. Będzie reprezentował linię Franciszka. Ja ten horoskop jego omówię jeszcze dokładniej podczas prognozy czerwcowej na YouTube, ale już śmiało możemy tam trochę rzeczy pewnych już widzimy, obserwujemy, czyli że on będzie reprezentował linię Franciszka, że to jest raczej taki postępowy papież, że on będzie postępowy w kwestiach politycznych, społecznych, bo już się okazało, że on parę ciekawych komentarzy tutaj już no, politycznych znaleziono mu na Twitterze, na Xie obecnym, gdzie bardzo krytycznie się wypowiadał na temat różnych decyzji dotyczących polityki. Na przykład krytykował różne bardzo takie dosyć twarde koncepcje polityczne ruchu MAGA. Na przykład bardzo niechętnie się wypowiedział na temat tego, co J.D. Vance wypowiadał się. J.D. Vance jest takim nawróconym katolikiem, bo on tam miał różne jakby no, inklinacje religijne, ale jest nowonarodzonym katolikiem. No i tam była taka kwestia, komu najpierw pomagać, nie? A najpierw mówi rodzinie, swojej coś tam, bliskim, dopiero potem innym, nie? No i przecież to jest absolutnie sprzeczne z ideą katolicyzmu, który jest, no słowo katolikos wywodzi się z greckiego, oznacza powszechny, czyli uniwersalizm katolickiej religii. Możemy sobie tam różne rzeczy myśleć o kościele takie i owakie, ale no ta idea tutaj jest bardzo piękna. No. Wszystkim mamy pomagać, równo, nie ma lepszych, gorszych. Poza tym papież jest, no, długo się zajmował i emigrantami. Był w Peru, prawda, więc środowisko imigranckie zna dobrze i wie, jakie to są straszne takie trudne losy. Oczywiście politycznie my wiemy, że no, polityk jest od tego, lider polityczny od tego, żeby odpowiadał za bezpieczeństwo państwa. Nie musi być dobrą ciocią i, prawda, przytulać do serduszka wszystkich. No ale papież znowu jest od tego, żeby przytulać do serduszka wszystkich. Więc on jakby skrytykował mocno to. Wiemy, że popierał, że głosował w wyborach republikańskich, w prawyborach, no bo w Stanach tak jest, że po prostu rejestrują się wyborcy w tej lub innej politycznej jakby no destynacji. Ale Steve Bannon, główny ideolog trumpizmu i ruchu MAGA, wściekł się po prostu po wyborze Leona XIV, mówił, że to jest po prostu lewak, że to jest komuch, że to jest po prostu wielkie zagrożenie dla trumpizmu i w ogóle tej całej ideologii właśnie MAGA, dla całego tego ruchu, ze względu na to, że no, on wyczuł oczywiście, że on będzie reprezentował linię Franciszka. Ale Leon XIV okazuje się, że idzie jeszcze mocniej niż Franciszek, bo Franciszek bardzo mocno lawirował, jak pamiętamy, w kwestii Ukrainy. Dziwne głupoty opowiadał o tym, że wszyscy, prawda, że szczekanie pod drzwiami NATO, że tu, prawda, trzeba się poddać, że wielka siła, wielka Rosja, wielka, wielka kultura tutaj i tak dalej. Ewidentnie Franciszek był jakoś zafascynowany Rosją w dziwny, bardzo pokrętny sposób. Ale Leon XIV już na pewno nie jest. Widać ewidentnie, że on bardzo, no się oficjalnych wypowiedzi jeszcze nie ma, ale zapowiada się wizytę papieska w Ukrainie, czego się nie można było doczekać od Franciszka. A przecież od 2014 roku trwa wojna i tam konflikt, więc moglibyśmy oczekiwać i mieli prawo oczekiwać, że papież coś zrobi, przynajmniej jakieś gesty, słowa. Franciszek nic w zasadzie na ten temat nie mówił, bardzo pokrętnie. No, Leon XIV wygląda na to, będzie przeciwnikiem albo rywalem, albo na pewno nie będzie na kolanach przed trumpizmem, przed ruchem MAGA klękał. I ewidentnie ruch MAGA wyczuwa w nim konkurenta, wyczuwa w nim krytyka i to jest cios na pewno dla populizmu tego całego prawicowo-nacjonalistycznego, który się rozlewa po świecie. No bo No bo ewidentnie Leon XIV papieżem trumpizmu takiego konserwatywnego nie będzie. W kwestiach obyczajowych nie wiemy. On tam niechętnie się wypowiadał na temat popierania, wspierania ruchów LGBT i tak dalej, małżeństw jednopłciowych i związków. Papież Franciszek był bliski błogosławieństwa tych par, ale wątpię, żeby Leon XIV jakoś tutaj jakiś bardzo duży zwrot nastąpił z jego strony. Myślę, że on nadal będzie kontynuował politykę Franciszka, ale chyba bardziej spokojną, bardziej rozważną, bardziej przemyślaną, jak to z pannami zodiakalnymi się dzieje. No a sam Trump, o którym tutaj też już dużo mówiłem, widać, że zaczyna trochę wymiękać ta jego rewolucyjna siła maga, no bo gospodarczo dostał po łapach bardzo brutalnie w postaci no, tej wojny celnej, która no, brutalnie po prostu przejechała się po rynkach. Trump ewidentnie zaczyna no, tak no, odpuszczać, zwłaszcza z Chinami, no bo z Chinami tutaj doszło do bardzo ostrego konfliktu, ale okazało się, że złapał kozak Tatarzyna, a Tatarzyn za łeb trzyma, że zacytujemy Zagłobę, bo okazuje się, że zależność Stanów od Chin jest ogromna, zwłaszcza w kwestii metali ziem rzadkich, których Amerykanie importują. No i teraz zaczęły się problemy i to poważne. Wojna celna oczywiście uderza w obie strony, w Chińczyków też, bez względu na to, co oni tam opowiadają, jak to Chiny są wielkim, potężnym imperium, że nic im to nie grozi. Grozi i to bardzo poważnie, ale Ameryce też. Więc Trump musiał odpuścić. Trump popełnił ogromny błąd, ponieważ oczywiście Ameryka musiała zareagować na chińską ekspansję, ale mogła to zrobić jedynie w sojuszu z Europą, z zachodnim Atlantyckim Sojuszem, który był podstawą no, właściwie całej tej zachodniej cywilizacji. A Trump zaczął walić po wszystkich. Te głupoty, które zaczął robić, uderzać w Unię, rozbijać Unię, no, dywersyjne działania niszczące, są bez sensu, były idiotyczne. Trump mógł odnieść sukces w tej wojnie celnej wyłącznie nawiązując sojusz z Zachodem, z Europą, tworząc porozumienia, tworząc wspólną ideę z Kanadą, z Japonią i tak dalej. To miało sens. Ale tak, jak toczy się wiele wojen na różnych frontach, było to bez sensu. Więc zaczyna odpuszczać, zaczyna się to wszystko jakby odkręcać powoli. Ale co trzeba Trumpowi powiedzieć? W horoskopie jego zaprzysiężenia Jowisz jest w domu drugim. On bardzo zachwiał rynkami finansowymi, ale czy pogrąży Stany w jakimś mega kryzysie? Chyba nie. No, przywozi różne kontrakty, umowy. Tutaj był dopiero co na Bliskim Wschodzie i załatwia duże interesy, duże deale. Rzeczywiście, Jowisz w drugim domu horoskopu zaprzysiężenia Trumpa. Oczywiście ten horoskop, wiemy, jest ekstremalny, tam Słońce, koniunkcja Pluton na górze, Mars na dole, więc jest bardzo taki ekstremalny. Ale w sumie w horoskopie, jeżeli chodzi o jego gospodarcze zdolności, no jednak jest wytrawnym biznesmenem, umie negocjować, jest świetny w tych klockach. Bardzo sobie dobrze daje radę i radzi sobie bardzo sprawnie pod tym względem, więc nie sądzę, żeby tutaj doszło do jakichś konfliktów.
Za tydzień prawdopodobnie będzie okazja <laughs> trochę skomentowania wyborów, teraz na razie jeszcze za wcześnie, więc zapraszam w poniedziałek na astrologiczny raport tygodniowy i tych wszyscy, którzy się fascynują astrologią, oczywiście Szkoła Astrologii. Trzecia edycja Szkoły Astrologii, zaczynamy zapisy, startujemy we wrześniu. Dzisiaj po prostu zaczynają się te zapisy, a ja po prostu mówię o różnych walorach astrologii. Między innymi jest prognozowanie. Prognozowanie jest fantastyczną rzeczą. Astrologia ma jedyne chyba narzędzia, dzięki którym może pewne analizy tworzyć, patrzeć na przyszłość w kontekście różnych zdarzeń i procesów. Do tego serdecznie zapraszam tych wszystkich, którzy lubią prognozowanie, lubią analizę przyszłości, takie ekstrapolacje intelektualne, co może się zdarzyć, co się dziać, więc zapraszam serdecznie. Oraz zapraszam na jesienny warsztat Droga Życia od 18 do 21 września. Dokąd zmierzasz, dokąd dążysz, co jest Twoim powołaniem, celem, misją życiową, kierunkiem, ścieżką, o czym mówi horoskop, w jaki sposób możemy pracować z tym wymiarem. Dziękuję serdecznie. Zapraszam w poniedziałek i zapraszam za tydzień.